Projekt Leśne Igrzyska. Zapraszamy na bajkę dla dzieci. Jan Brzechwa Sum. Mieszkał w Wiśle Sum wąsaty, znakomity matematyk. Krzyczał więc na całe skrzele: do mnie, młodzi przyjaciele, w dni powszednie i w niedzielę na życzenie mnożę, dzielę, odejmuję i dodaję i pomyłek nie uznaję. Każdy więc mógł przyjść do Suma i zapytać: jaka suma? A Sum jeden w całej Wiśle odpowiadał na to ściśle. Znała Suma cała rzeka, więc raz przybył lin z daleka i powiada: drogi panie, ja dla pana mam zadanie, jeśli pan tak liczyć umie, niech pan powie, panie Sumie, czy pan zdoła w swym pojęciu odjąć zero od dziesięciu? Sum uśmiechnął się z przekąsem, liczy, liczy coś pod wąsem, wąs sumiasty jak u Suma, a Sum duma, duma, duma. To dopiero mam z tym biedę. Może dziesięć, może jeden. Upłynęły dwie godziny, Sum z wysiłku jest już siny, myśli, myśli, to dopiero od dziesięciu odjąć zero, żebym miał przynajmniej kredę. Zaraz, zaraz, wiem już jeden. Nie, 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 nie jeden, dziesięć chyba. Ach, ten lin, to wstrętna ryba. A lin szydzi. Panie Sumie, w sumie pan niewiele umie. Sum ze wstydu schnie i chudnie, już mu liczyć coraz trudniej, a tu minął wieczór cały, wszystkie ryby się pospały i nastało znów południe, a Sum chudnie, chudnie, chudnie. I nim dni minęło kilka, stał się chudy niczym kilka. Więc opuścił wody słodkie i za żonę pojął szprotkę.